Radio Natura.
Bajki Świata. Selwyn Phipps, Stowarzyszenie Magicznych Jednorożców. Oficjalny poradnik. O autorze. Witajcie, nazywam się Selwyn Phipps i jestem obecnym prezesem Stowarzyszenia Magicznych Jednorożców. Znajomi mówią mi Selwyn, ty również tak się możesz do mnie zwracać. Jeśli sięgasz po tę książkę, zgaduję, że jesteś miłośnikiem jednorożców. Czuję, że się dogadamy. Zanim zaczniemy, pozwól, że powiem coś o sobie. Jednorożcami zainteresowałem się jako mały chłopiec. Moja mama była zapaloną odkrywczynią. Podróżowała po świecie, chcąc dowiedzieć się czegoś o tych czarodziejskich stworzeniach. Kiedy byłem mały, siadaliśmy w chłodne wieczory przy kominku, a mama opowiadała mi fascynujące historie z podróży. Marzyłem, aby pewnego dnia pójść w jej ślady. Po jakimś czasie moje marzenia się spełniły. Zacząłem pracować jako poszukiwacz faktów Stowarzyszenia Magicznych Jednorożców. Odbyłem wiele ryzykownych podróży. Wspinałem się po stromych górach, wędrowałem przez pustynię i przemierzałem mokradła tylko po to, aby ujrzeć słynnego jednorożca z gatunku górskiego klejnotu lub płomienia pustyni. Przez cały swój czas w stowarzyszeniu miałem szczęście spotkać jednorożce ze wszystkich siedmiu rodzin, które żyją aktualnie na świecie. Jako sto pierwszy prezes Stowarzyszenia Magicznych Jednorożców, mając za sobą pełne przygód dni, jestem gotowy podzielić się zasłyszanymi historiami i cennym doświadczeniem. Usiądź wygodnie i przygotuj się na dawkę wiedzy. Oczywiście, jeśli tylko naprawdę wierzysz w jednorożce. Selwyn, sto pierwszy prezes Stowarzyszenia Magicznych Jednorożców.
Czym jest Stowarzyszenie Magicznych Jednorożców? Stowarzyszenie łączy miłośników jednorożców z całego świata. Praca członkiń i członków stowarzyszenia polega na dokumentowaniu wszystkiego, co wiąże się z tymi niezwykłymi stworzeniami oraz na ich ochronie, gdy jej potrzebują. Śledzimy jednorożce w ich naturalnym środowisku, dokumentujemy spotkania z nimi, badamy ich ścieżki i spisujemy historie z nimi związane. To idealne miejsce dla tych, którzy pragną dowiedzieć się wszystkiego na temat jednorożców. Choć na pewno nie wiemy wszystkiego. Stowarzyszenie ma swoje oddziały na całym świecie. Od Paryża, Madrytu, po Hongkong, Tokio, Nowy Jork i Buenos Aires. Mój oddział jest zlokalizowany w przytulnym miejscu na Srebrnym Placu, w starym domu skrytym w szeregu wiktoriańskich budynków południowego Londynu. Aktualnie tutaj mieści się główna siedziba organizacji. Przez lata działalności stowarzyszenia wielokrotnie zmieniała ona swoje miejsce. Również przy Srebrnym Placu w bibliotece stowarzyszenia gromadzimy całą wiedzę przekazywaną przez nieustraszonych i oddanych sprawie członków naszej organizacji. Najstarsze dokumenty w zbiorach pochodzą ze starożytnego Egiptu. Ówcześni faraonowie pragnęli wiedzieć nieco więcej o jednorożcach z gatunku płomień pustyni, które widzieli wędrujące przez Saharę. Wysyłali swoich wojowników, by docierali do jednorożców i je oswajali. Oczywiście było to niemożliwe. Jednorożce nie mogą zostać oswojone. Na szczęście władcy w końcu polecili swoim najwybitniejszym uczonym, by badali owe mityczne stworzenia z dystansu. Zwoje papirusu, na których opisywali swoje odkrycia, są do dzisiaj bezpiecznie przechowywane w bibliotece. Na przestrzeni dziejów wiele różnych osób zetknęło się z jednorożcami. Nieustraszona królowa wikingów, zwana jako Tora Dzielna, nawiązała niezwykłą więź z jednorożcem gatunku lodowy wędrowiec, na którego natknęła się na ośnieżonych pustkowiach północy. Podczas tej podróży na skutek odmrożenia straciła trzy palce, ale mimo to spisała wszystko, co odkryła na temat tych samotnych stworzeń.
Jakiś czas później w średniowiecznej Francji młody król Dagobert spotkał pięknego jednorożca gatunku kwiat leśny, przemierzającego jego królestwo. Niestety spotkanie nie przebiegło po myśli aroganckiego i próżnego Dagoberta. Dopiero w szesnastym wieku, za czasów renesansu, Stowarzyszenie Magicznych Jednorożców zostało oficjalnie utworzone przez Włocha Luz di Biasco i Aleksandrę Messim. Swoje życie poświęcili gromadzeniu wiedzy na temat jednorożców. Wspólnie napisali i zilustrowali pierwszą encyklopedię jednorożców. W swoich szeregach mieliśmy wielu znamienitych i szlachetnych członków, jak również niezliczonych odważnych odkrywców. Dzisiejsi działacze stowarzyszenia poświęcają się tym samym zadaniom, co ich poprzednicy. Jako organizacja przeżywamy swoje najlepsze czasy, ale zawsze można zrobić więcej i lepiej. Właśnie dlatego chcemy opowiedzieć naszą historię. Mamy nadzieję, że zainspiruje ona kolejne pokolenie, które będzie szanować i chronić jednorożce przez następne dziesięciolecia. Drogi czytelniku, zatrać się w świecie jednorożców. Odkrywanie jednorożców. Jednorożce towarzyszą ludziom od zarania dziejów. Właściwie zamieszkiwały ziemię wieki przed nami. Za pierwszych przedstawicieli tego rodzaju uważa się złotego jednorożca i srebrnego jednorożca. Pojawiły się tuż po powstaniu świata, kiedy bajkowe stworzenia były tak powszechne, jak chmury na niebie. Żyły wówczas na ziemi wszystkie rodzaje czarodziejskich istot, od zwinnych wróżek po kolonie figlarnych nimf i lodowe smoki zamrażające wszystko. To, co napotkały na swojej drodze. W przeciwieństwie do jednorożców z gatunku złotego i srebrnego, wiele tych magicznych stworzeń nadal istnieje. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie ich szukać. Kiedy ludzie pojawili się na ziemi, nawiązali kontakt z jednorożcami. Przez jakiś czas żyli z nimi w harmonii. Zmieniło się to jednak, kiedy ludzie rozprzestrzenili się po całym globie, stale zwiększając populację. Nabywali nowych umiejętności w mechanice, w elektronice czy przemyśle.
Zaczęli polegać na nowych technologiach, odrzucając starą magię i starą wiedzę. Świat stawał się coraz bardziej zaludniony i coraz głośniejszy, a spłoszone jednorożce wycofywały się coraz dalej w wysokie góry czy nieprzebyte lasy, gdzie posługiwały się swoją sekretną wiedzą i wypracowały odpowiedni kamuflaż. Przez dekady ich czarodziejskie moce ewoluowały i stały się bardziej wyspecjalizowane. Niektóre jednorożce mają grzywy, które mogą uczynić się niewidzialnymi, kiedy tylko zechcą. Pozwala im to podróżować bez narażania się na niebezpieczeństwo. Inne potrafią latać. Trudno je zaskoczyć. Są zwinne i mogą zniknąć w mgnieniu oka. Jednorożce trudno spotkać i wiele osób uważa, że są jedynie bajkowym wymysłem. W stowarzyszeniu wiemy jednak, że naprawdę istnieją. Pośród aktualnie żyjących wyróżniamy siedem gatunków. Górskie klejnoty, wodne księżyce, leśne kwiaty, płomienie pustyni, lodowi wędrowcy, łowcy burz oraz cienie nocy. W dzisiejszych czasach jednorożce spotkać można na całym świecie. Na mapie zaznaczono ich naturalne siedliska oraz aktualne siedziby stowarzyszenia. I tak dla przykładu, górskie klejnoty żyją w Ameryce Południowej, można je spotkać również w Indiach. Zaś płomienie pustyni oczywiście na Saharze, w Afryce Południowej, jak również w Australii, czy też w Ameryce Północnej. Drogie dzieci, na dziś dziękuję Wam już za uwagę, a na pierwszą z legend o jednorożcach, zatytułowaną Legenda o Złotym Jednorożcu i Srebrnym Jednorożcu, zapraszam Was już wkrótce. Do usłyszenia, Wasza bajkopisarka Flora. Pa, pa! Bajki świata.
Radio Natura.